Ciociu, na tych ścianach idealnie wyglądałyby gąbkowe klocuszki. Macie rację, dlatego odezwałam się do marki Apama, którzy są producentami akustycznych, gąbkowych klocków na ścianę. I widzieliście je u mnie już kilkakrotnie, bo wiralowo chodziły filmiki, jak szukałam ich w jednych ze sklepów budowlanych. A teraz dostałam je od nich w przeróżnych kolorach. Są mięciutkie i świetnie wykonane. Co najważniejsze, mają już taśmę, dzięki którym będę to wszystko przyklejać. Więc montaż będzie, mam nadzieję, banalnie prosty. Najlepiej ułożyć sobie kompozycję już wcześniej na ścianie, bo klej jest turbo mocny. Potem rozłożyłam sobie wszystko na podłodze, żeby również kolorystycznie dobrać wszystkie klocki odpowiednio. U mnie wymierzyło się to wręcz idealnie, więc klocki w to miejsce po prostu były stworzone. Następnie przechodzimy do montażu. Gwarantuję Wam, dziecko sobie da radę. Całość zajęła mi piętnaście minut, może dwadzieścia, a tak prezentuje się efekt końcowy. I każdy, kto przychodzi do mojej pracowni, mówi, że wygląda to obłędnie. I ciężko się z nim nie zgodzić. Klocki kupicie w sklepach budowlanych stacjonarnie lub przez internet. Jak to wyszło?